Laudetur. Kazus Netanjahu, no i pytanie, czy zatrzymywać go na mocy tego nakazu aresztowania wydanego przez MTK, czy nie. I tu przyznam Państwu, że to mi się zdarza bardzo rzadko, zmieniłem zdanie. I zmieniłem zdanie konkretnie pod wpływem Eli, mojej ukochanej Złotej Jagody, bo tak w kuchni rozmawiam z nią i z synem, notabene studentem prawa. No i mówię, że i względy marketingowe, PR-owe i wszystkie względy dotyczące opinii o Polsce, już solidnie zszarganą przez ukryty antysemityzm PiSu, jawny Konfederacji, no fatalny by nam to zrobiło wizerunek, ale Ela tak na mnie patrzy, Maciek, czy to nie jest to samo co PiS? Powiedz, że ja, twoja żona Złota Jagoda, jestem absolutnie przeciwnego zdania. Myślę, myślę, tak, to było głupie, co myślałem. Tak nie można. Żaden wizerunek, żaden PR nie usprawiedliwi jednak pełnej pisyzacji prawa, bo słuchajcie, kiedy chodzi o neoizby, neosędziów, Izby Odpowiedzialności, kontroli nadzwyczajnej, pieprzyć to. To nie są sądy. Pieprzyć Trybunał Kulinarny. Natomiast tu mamy prawidłowo obsadzony sąd. Uwaga, związaliśmy się jego jurysdykcją na podstawie ratyfikowanych umów międzynarodowych i tak. Wtedy kwestie wizerunku, kwestie PR-u, robilibyśmy z siebie Mongolię i kraj absolutnego bezprawia, Rosję. Tym bardziej, że przecież no wiadomo, że w przypadku Putina nikt by nie negował konieczności wykonania takiego nakazu. Więc tu absolutnie zmieniłem zdanie. To niedopuszczalne. Natomiast jest zupełnie inna sprawa. Dlaczego Tusk to powiedział? Uważam, że w pewnym sensie dał się ponieść sprowokowany przez Dudę. Duda zrobił to w złej wierze. Nie wiem, czy naciskali na niego Amerykanie, czy nie. Natomiast jestem bezwzględnie przekonany, że Duduś zrobił to absolutnie po to, żeby sprowokować rząd do tego typu wystąpienia i skompromitować go w ten sposób. Ewentualnie skompromitować go stwierdzeniem, przykładowo przed Trumpem, Kushnerem i innymi przedstawicielami bardzo silnego żydowskiego lobby w otoczeniu Trumpa, stwierdzeniem, że zatrzymają Netanjahu. Tusk zrobił głupio, że powiedział w ten sposób. Należało nic nie mówić. Wiecie, kiedy ktoś nas prowokuje, to najlepiej jest drobne prowokacje pominąć milczeniem, bo się ośmieszamy sami. Takie jest tu moje zdanie. Po pierwsze, Netanjahu się tam nie pchał, nikt jego, Ben-Gwira czy Smotricza tam nie zapraszał. Ewentualnie zaprasza się zresztą w takiej sytuacji głowę państwa, do której MTK jak na razie nic nie ma, czyli prezydenta Izraela. Trzeba było milczeć. I źle, że nie milczano. Przypomnę wam pewien fragmencik Wittgensteina z Tractatus Logico-Philosophicus, który tu akurat pasuje, bo tu nie dało się mówić. Nie sposób go zatrzymać, nie sposób go nie zatrzymać z różnych przyczyn. Prawo nakazuje zatrzymać i nie zezwala nie zatrzymać. O czym nie można mówić, o tym należy milczeć. Tę złotą zasadę złamano tutaj, ale złamano wskutek prowokacji Dudy. Ramen.